Cześć, ja właśnie wyszłam z gabinetu, w którym nasze kursantki są podczas szkolenia mezoterapii igłowej, wykonują zabiegi na modelkach. Ja tam weszłam po cichutku, zrobiłam dla Was krótką relację, także sprawdźcie nasze Instastory oraz Facebook Story, bo tam właśnie zaraz dodam wszystkie materiały. Obserwujcie też nasz profil, dlatego że dodam później posta z opisem całego szkolenia, z opisem zabiegu, także jeżeli chcecie uzyskać jakieś informacje na temat kursu bądź samego zabiegu mezoterapii igłowej, to właśnie tam uzyskacie wszystkie informacje. Chyba że potrzebujecie więcej szczegółów, no to zapraszam Was do kontaktu z nami. Numer telefonu oraz adres mailowy zostawiłam w opisie live'a. Także bądźcie z nami na bieżąco, zaobserwujcie naszego Instagrama Akademia Kosmetologii oraz nasz profil na Facebooku, a ja będę do Was odzywać się później z aktualizacją tego, co się u nas dzieje. Pa!